O, kurczaczka. Zjesz kurczaczka? Zjesz kurczaczka? Oj. Masz, masz, bo ty zaraz nam przywalisz. Możesz wziąć sobie zabrać. Nie chcesz? No, bierz. Proszę. Dobre. Ojejku. Ojejku. Osłoń Lolita. Lolita. Jeszcze jednego? No i resztę już musimy dać innym kotkom. Proszę. Nie? Lola sobie je sama. No jedz, jedz. Proszę. Spadło. O! Czekaj, czekaj. Proszę jeszcze raz.